Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo serdecznie za zaproszenie. Ja się bardzo dużo ciekawych rzeczy dowiedziałam, bardzo dużo się nauczyłam ciekawych rzeczy. Wie pan co, może ja będę tu palcem tak sobie? Nie, niech mi pan powie, tylko co mam naciskać, bo jestem dentystka, tym dobrze. Ym, bardzo dziękuję, bardzo dużo się ciekawych rzeczy dowiedziałam, nauczyłam, aczkolwiek bardzo chętnie bym z panami różnymi podyskutowała, bo nie ze wszystkimi panami się zgadzam. Nie ze wszystkimi, i tutaj już nie ma tego pana jednego. Z, z panem też się nie ze wszystkim zgadzam. Przed chwilą, ale to dobrze, mi się właśnie wydaje, że to o to chodzi, bo gdybyśmy się we wszystkim zgadzali, no to nie moglibyśmy się rozwijać i uczyć. Nie wiem, czy mogę być takim dobrym przykładem, skoro pan mówił, że najlep- najbardziej efektywne są wielkie korporacje. Tego panu nie daruję. To źle zrozumiałam. To źle zrozumiałam, to bardzo się cieszę, bo bardzo mnie to zabolało. Wydaje mi się, że właśnie wielkie korporacje nie są najlepszym przykładem. I również wielkie inwestycje, wydaje mi się, że nie powinniśmy przeceniać wartości inwestycji w Polsce, bo wydaje mi się, że mamy bardzo dużo możliwości rośnięcia własnymi siłami z własnych firm, a wielkie inwestycje w Polsce wielkich firm, które dostają jeszcze ogromne dofinansowania, ja może od tego zacznę, bo nie wiem, czy wszyscy sobie z tego zdają sprawę, oni nie tworzą nowych miejsc pracy, oni wybierają najlepszych ludzi z innych firm za te dotacje, które dostają i bardzo często załamują i prowadzą do, do, do plajty wielu, wielu polskich dostawców. Jeżeli będziemy mieli, co nam się szykuje, producenta autobusów chińskiego, no to producenci polscy, dostawcy i nie tylko polscy, europejscy, niestety zasilą grono bezrobotnych. Proszę Państwa, bardzo się cieszę również, że jest Pani. Tutaj muszę coś powiedzieć do, do własnego ogródka, bo się bardzo zmartwiłam, widząc, że o przyszłości Polska Wielki Projekt mają rozmawiać sami panowie, no ale na szczęście nie, bardzo się z tego cieszę. No to zaczynamy. Proszę Państwa, ja chciałam, licząc na to, że będzie trochę tutaj może młodych ludzi, na przykładzie tego obrazka powiedzieć, że nie zawsze wszystkie, nie zawsze pierwsze pieniądze trzeba ukraść, bo jest taki tam, mówi się o tym, prawda? Nieprawda, nie musi tak być. Co prawda przykład tych młodych ludzi, ja ten film oglądałam osiem razy, z jednej strony bardzo tak działa, naprawdę dodaje sił, ty nie masz nic, ja nie mam nic, czyli mamy dokładnie tyle, żeby zbudować fabrykę i to bardzo dodaje skrzydeł. Z drugiej strony oczywiście nie należy się opierać całkowicie na tym wszystkim, co oni robili, bo oni tam niespecjalnie uczciwie pracowali, szczególnie, szczególnie, szczególnie postać, którą odgrywał, odgrywał Daniel Olbrychski. Ale teraz w obecnych czasach mamy naprawdę bardzo duże możliwości dostania sfinansowania z banku dla młodych ludzi, dla młodych firm, dla ludzi młodych, którzy chcą otworzyć własną firmę. I tak też było z nami. Myśmy dostali finansowanie z banku handlowego w dziewięćdziesiątym piątym roku.
Co prawda przedtem mieszkaliśmy w Niemczech, było nam dobrze. Mieliśmy dobre, dobre pensje. Mój mąż został po paru latach szefem fabryki Neoplana w Berlinie. Ja się dopracowałam stanowiska adiunkta na, na Uniwersytecie Wolnym w Berlinie, więc wydawałoby się, że żyjąc oszczędnie mieliśmy duże oszczędności, ale to nie było tyle, żeby otworzyć fabrykę. Dostaliśmy finansowanie. Mój mąż koniecznie chciał wracać do Polski, bo widział w Polsce szansę. To tak trochę, proszę Państwa, ja tutaj zacytuję naszego wielkiego Jana Kulczyka, który opowiadał kiedyś taki dowcip, jeszcze jak byliśmy w Niemczech, i to, i to jest racja, że pojechał ktoś, jakiś przemysłowiec do Afryki, produkujący buty do Afryki, mówi, tam nie ma co sprzedawać, tam nikt, bo, bo oni nie, nie noszą butów. Pojechał inny, zobaczył, że nie ma ludzi w butach, mówi, to jest dopiero interes. I mój mąż jeździł do Polski, próbował przekonać właścicieli Neoplana, żeby zaczęli do Polski sprzedawać autobusy niskopodłogowe, bo tam nie ma. Tam, to znaczy w Polsce autobusów niskopodłogowych, ani jednego. A on mówi, a po co, jak nie ma ani jednego? Polska to nie jest kraj, kraj, w którym prezydentem, wtedy za czasów Lecha Wałęsy był szef związków zawodowych, nie ma szans na przetrwanie. Nie zawsze należy wszystkim wierzyć. I tym yy, z zachodu nawet. I, i co? I okazało się, że sprzedał mój mąż pierwszy autobus niskopodłogowy do Polski i że Polska przetrwała i tak jak pan pokazywał, zupełnie nieźle radzi sobie w kryzysie, dlatego że nauczyliśmy się żyć w trudnych warunkach. Myślę, że to jest naszą wielką siłą. Nie było nam przez wiele, wiele lat zbyt dobrze i myślę, że to jest naszą siłą. Zaczęliśmy od siedemdziesięciu dwóch autobusów do Poznania, które wygraliśmy przetarg. Firma Neoplan nie chciała inwestować. Powiedziała pani Olszewskiej, jeśli pan chce, to proszę bardzo, buduj pan sobie sam. Yy, finansowanie to nie było wszystko proste, ale to dobrze, bo jak jest za łatwo w życiu, to, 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 to nie uczy pokory i nie uczy wytrwałości. Po wielkich trudnościach dostaliśmy pierwsze finansowanie. Robiliśmy, produkowaliśmy te niskopodłogowe autobusy. Było fajnie. Jest strasznie ważne, żeby nie przeoczyć tych czarnych chmur, które gdzieś się zaczynają na horyzoncie gromadzić. I one się oczywiście zaczęły gromadzić, bo zawsze muszą przyjść czarne chmury. Nigdy niebo nie będzie niebieskie cały czas. Co zauważyły właśnie te kraje, które teraz mają straszne problemy w kryzysie. W Polsce już było siedem fabryk produkujących autobusy. W Rosji, do której wszyscy chcieli produkować, przyszedł kryzys i nagle wszystko się zaczęło zmieniać, ceny spadły.
Nie było komu sprzedawać, wszystkie fabryki chciały sprzedawać w Polsce i okazało się również, że tyle lat temu zachodnie autobusy nie były przystosowane do polskich dróg sypanych solą i były zbyt lekkiej konstrukcji. I wtedy mój mąż mówi, słuchaj, to musimy zrobić własną konstrukcję. Przede wszystkim nierdzewny, nierdzewiejący, bo o Neoplanie się mówiło w Niemczech, że rdzewieje już na prospekcie. Od tego zrobiliśmy własny, korzystając z tego, czego nas nauczyli klienci, pokory, że nie wszystko, co robimy, jest dobre i co jest złe i gdzie można poprawić. I z tego korzystając z własnych idei i z tego, co się dzieje na świecie. W międzyczasie Neoplan przestał istnieć. Nie można być zbyt pewnym, że zawsze będzie dobrze. Został przejęty przez M A N-a. Myśmy już mieli wtedy naszych siedemdziesiąt pierwszych sprzedanych Solarisów i wtedy M A N nas chciał przejąć w całości, no bo po co? Mieli trzydzieści procent um, udziałów, znaczy my trzydzieści procent naszych udziałów sprzedaliśmy Neoplanowi, a Neoplan padł, więc M A N miał trzydzieści procent, może Państwo tego nie wiedzą. Oni chcieli nas przejąć w całości i powiedzieli, no ale nam niepotrzebny żaden ani polski produkt, ani polska marka, ani nic. Weźmiemy oczywiście wszystko, pan, panie Olszewski, dostanie pan pracę na pięć lat u nas. No a fabryki oczywiście i ludzi nie potrzebujemy, no bo po co? Tak samo nie potrzebowali ludzi Neoplana i ci ludzie w większości zostali zwolnieni, już nie istnieje żadna fabryka Neoplana. I wtedy postawiliśmy znowu wszystko na jedną kartę. Już nikt nam nie chciał dać pieniędzy. Więc zrobiliśmy jeszcze jedną prywatną pożyczkę. Ci ludzie, którzy nam dali te pieniądze, to właściwie nie bardzo, nie bardzo byli pewni, czy my im oddamy. Wykupiliśmy te trzydzieści procent i od tej pory nazywamy się tak jak nasze produkty i jesteśmy od nikogo niezależni, ale też ponosimy całkowitą odpowiedzialność za to, co robimy. Pieniądze żeśmy wszystkie grzecznie spłacili wielkim wysiłkiem finansowym i, i ten malutki niebieski budyneczek, który tam widać, po której to, która to będzie strona prawa, patrząc od państwa, gdzie zaczęliśmy, yy, całe te tereny wykupiliśmy, ta duża hala jest nasza i mamy już cztery różne ośrodki, w których produkujemy autobusy, trolejbusy i tramwaje. No i mamy, zatrudniamy dwa i pół tysiąca ludzi. Czy to jest powód do dumy? Przede wszystkim ogromny, ogromny Ciężar ogromnej odpowiedzialności za tych ludzi i ich rodziny, bo to jest, trzeba liczyć razy cztery, za dziesięć tysięcy ludzi. Mamy ogromną odpowiedzialność, bardzo się z tego cieszymy, ale też yy, zrobimy wszystko, żeby dla tych ludzi, dla tych ludzi mm, mieć pracę. I to jest właśnie to, co odróżnia firmy rodzinne od firm, od wielkich korporacji. Ten na dole autobusik, który Państwo widzą, to on nie jeździ po Berlinie, takie nie, jak tu jest pokazane, tylko go kupili Francuzi, mieli kupić sto, ale finansowo się nie wyrobili i cała, cała koncepcja padła, a to maleństwo na górze to jest nasz autobus elektryczny. Mamy yy, Solarisy w dwudziestu sześciu krajach. Proszę bardzo, w niektórych więcej, w niektórych mniej. W Niemczech, bo dużo mówimy o Niemczech, to jest nasz naj, naj, sąsiad, sąsiedzi są zawsze ważni. Yy, jeździ dwa tysiące Solarisów. O. I staramy się, żeby było ich więcej. Jesteśmy, prowadzimy w, w udziałach w rynku polskim. Z jednej strony bardzo się z tego cieszymy, ale z drugiej strony jest to też ogromny ciężar, bo najtrudniej się utrzymać tam na samej górze, prawda? Jak inni skubią od dołu. E, łatwiej jest się wspinać niż schodzić w dół. Ale trzymamy. A w Niemczech, no bardzo to jest bolesne dla niemieckich wielkich koncernów, że po wielu latach utrzymywania gdzieś około dziesięć procent udziału w niemieckim rynku, co też oczywiście było wielką solą w oku, w tej chwili mamy już prawie trzynaście procent udziału w niemieckim rynku i jesteśmy dla nich pierwszym importerem autobusów. I będziemy się starali, żeby tak zostało. Czy nam się uda udział powiększyć? Będzie bardzo ciężko, bardzo, bardzo ciężko. Ale staramy się przede wszystkim zadowolić tych klientów, których mamy, i nie zawieść ich zaufania. I jak Państwo widzą, dzięki temu drapiemy się w górę. Kilka naszych, kilka przykładów naszych pojazdów. Robimy autobusy na, napędzane dieslem, gazem, czym się tylko da. To są wszystkim tym, co jest możliwe. Mamy miejskie, podmiejskie, międzymiastowe. W dwa tysiące szóstym roku mój mąż powiedział na targach w Hanowerze: diesel umarł, niech żyje elektryczność. Więc przez, najpierw przez go wyśmiali, a po roku już odpowiednik Polskiej Organizacji Izby Komunikacji Miejskiej już mówił dokładnie to samo. To, to się zresztą pokrywa z tym, co Państwo mówili. Nie, od, y, publiczna, transport publiczny, nie ma od niego odwrotu, jest niezwykle ważny i będzie musiał być ele- elektryfikowany, bo się po prostu zadusimy, zadusimy, jeżeli, nie jeżeli będą to pojazdy, które nie będą elektryczne. Dlatego takie sukcesy mają koleje, dlatego takie sukcesy mają tramwaje i myślę, że przyszłością po autobusach hybrydowych są Autobusy i inne pojazdy elektryczne. I właśnie do nich należą również trolejbusy, które przeżywają renesans. One nie będą największym środkiem komunikacji publicznej, ale one są bardzo dobrą alternatywą. I ten biało-czerwony autobusik, który Państwo tutaj widzą, jeździ w Salzburgu. Oni na przykład nie mają żadnej innej komunikacji, tylko komunikację trolejbusową. To jest jedno z najpiękniejszych miast europejskich i jeżdżą tam tylko i wyłącznie trolejbusy. Na dole mają Państwo nasze cuda, e, polskie autobusy elektryczne. Jeden z nich jeździł po Poznaniu i woził, e, woził gości w czasie Mistrzostw Europy w piłce nożnej, oklejony trawą na zielono. Może państwo, ktoś z Państwa widział, dlatego że ekologiczny to trawą. Nasz jamniczek też dlaczego zielony, bo ekologiczny, a dlaczego jamniczek, bo jesteśmy naszym klientom wierni. Oprócz tego mamy pojazdy niskopodłogowe, tak jak jamnik, tanie w eksploatacji jak mały piesek i dlatego zielony jamniczek. I pierwsze elektryczne zostały sprzedane już do Niemiec i do Austrii. Mam nadzieję, że w Polsce będą też. Mamy również tramwaje. <clears throat> Chcemy się stać dostawcą dla komunikacji y, miejskiej. Tego do tej pory nikt nie robił, bo producenci autobusów nie są producentami tramwajów, a producenci tramwajów wywodzą się raczej z kolei. Szyna to szyna, a koła to koła. A my chcemy poszukać innej drogi, nie kopiować nikogo, tylko stać się dostawcą i współtwórcą dla komunikacji miejskiej, dla transportu publicznego w miastach. Mamy też tu dużo różnych pomysłów, ale to jest bardzo trudne, ponieważ y, szefowie w komunikacji miejskiej są osobami bardzo konserwatywnymi, wprowadzanie nowych pomysłów jest trudne. Nasze przedszkole to nie dlatego, że teraz trzeba i wypada robić coś dla pracowników, tylko my sobie inaczej w ogóle tego nie wyobrażamy. <clears throat> I nie czekamy na to, że państwo zbuduje żłobek, tylko zrobiliśmy ten żłobek sami. Zbudowaliśmy sami. Jesteśmy bardzo dumni, podobno jest to najpiękniejszy żłobek w Polsce. Mamy trzydzieści dzieciaków i, i, i myślę, że, że wszyscy są szczęśliwi. Dzieci, rodzice, którzy nie muszą gdzieś dzieci daleko wozić, tylko w razie czego jak dziecko boli brzuch albo płacze, to tylko na drugą stronę ulicy. I przez lasek trzeba przejść, bo to jest w lasku, żeby dzieci miały dobre powietrze. Uczą się również przepisów drog- ruchu drogowego, takie maluchy też przez jezdnię przechodzić. Zrobiliśmy im jezdnię z pasami. Jest to moja, moja wielka, wielka radość i duma. Nie tylko pojazdy, ale również ten żłobek.
I malu- mamy malutką, malutką fundację działającą tylko i wyłącznie lokalnie, zajmującą się właściwie tylko dwoma rzeczami tak naprawdę, szkołą w Kowanówku dla dzieci, które wymagają specjalnej opieki, bo to nie zawsze są dzieci upośledzone, czasami po prostu bardzo zaniedbane, i, i yy, schroniskiem dla zwierząt. I to wszystko. Ja, proszę Państwa, nie, nie wiem, czy ja mówiłam za długo, czy za krótko, ale tak sobie myślałam, żebyśmy może <clears throat> tutaj praktycy, bardzo by mi zależało raczej na, na, na pytaniach, jeżeli, jeżeli się okaże, że czymś Państwa byłam w stanie zainteresować, albo na przykład z czymś się nie zgadzacie, albo, albo coś jest bez sensu, to raczej to by mnie bardziej interesowało niż jakaś długa prezentacja, także bardzo dziękuję za uwagę.